Witam Was serdecznie w pierwszym filmiku na naszym kanale. Długo wyczekiwanym zresztą, ponieważ miałem go już nagrać kupę czasu temu, ale jakoś nie było okazji. Zacznę może od razu od giveawaya, który się szykuje od dzisiaj do poniedziałku. Pod tym filmikiem w komentarzach zostawcie swój trade link, zaproście znajomych do naszej grupy, napiszcie, że gotowe, czy tam co chcecie. W poniedziałek odbędzie się losowanie skinów dla trzech, czterech osób, które po prostu wylosuję. Oczywiście filmik z tego losowania też będzie na kanale, aby nikt mi tam później nie zarzucił jakiejś ściemy czy tam coś tam. Skiny do wygrania, no na pewno jakieś tam A W P, jakieś ze Star Trekiem, coś tam wymyślimy, coś na pewno dobrego, jak na pierwszego giveawaya coś wam wymyślę. Myślę, że zasady są jasne, nic skomplikowanego, dla was to chwila. Oczywiście wiadomo, że y, sprawdzę, czy takowe zaproszenia, osoby, które wylosuję, czy takowe zaproszenia zostały wysłane, ponieważ wiecie, że to nie jest problem, żeby tam przypadkiem nikomu przez myśl nie przeszło jakieś tam dziwne krętactwa. Jest to pierwszy giveaway na naszym kanale, kolejny będzie w poniedziałek. I tak myślę, że raz, dwa razy w tygodniu, zależy jak tam, jak tam to wyjdzie w ogóle z tym naszym pierwszym giveawayem. Wszystko będzie dobrze. Raz, dwa razy w tygodniu coś takiego będziemy organizować tutaj na naszej grupie. Zapraszajcie nowych znajomych. Im nas więcej, tym lepiej, droższe skiny. Bo tak na razie co tam nas jest garstka, sto trzydzieści dziewięć osób na dzień dzisiejszy. Giveaway miał być na sto osób, ale jakoś tak nie miałem czasu, żeby się do tego zebrać. Także do poniedziałku filmik z losowaniem nagród po godzinie dwudziestej drugiej. Do zobaczenia. Pozdrawiam.